Hejka, tutaj cętkowany ogon i widzicie właśnie mój kocyk w kotki, ale za chwilę zobaczycie książki w kotki, bo pokażę wam dzisiaj moją kolekcję wojowników. Nie jest ona zbyt wielka, chociaż zbieram już od bardzo dawna i czytam też od bardzo dawna, ale miałam dużo przerw w czytaniu, więc to wpłynęło na stan y, ilościowy moich książek. No ale i tak stwierdziłam, no pokażę, czemu nie. Więc tak, e, zaczniemy od tego, że mam w większości po angielsku, ale bardzo doceniam Nową Baśń, więc e, kupuję też ich po polsku czasami, bo robią świetną robotę i te okładki są po prostu cudowne. Więc tak, no, ale zacznę najpierw od tych, które mam. Też po polsku, ale mam od, od Amber. Tak, o, sobie tutaj są. Udało mi się je zdobyć jakimś cudem i jestem z tego dumna. Jest tutaj Na wolności oraz Ogień i lód, no tylko to zostało wydane. No i, i sobie są, i fajnie. Okej, dalej mam Into the Wild w wersji nowej okładki z oryginału. Fire and Ice, Forest of Secrets, Rising Storm, Dangerous Path i The Darkest Hour. I to jest pierwsza seria. Miałam ją w boxsecie takim o jeden do trzy, a resztę już kupiłam osobno. Ok, dalej mamy y, nową y, serię, drugą, czyli The New Prophecy. No nie jest to nowa seria, nie wiem czemu tak <laughs> powiedziałam, jestem głupia. Ogólnie to jeśli słychać jakieś dziwne hałasy, to moi sąsiedzi postanowili zbudować sobie dom obok mnie, więc jest hałas. <laughs> No, trzeba sobie z tym poradzić. Dalej drugi tom Moonrise. Trzeci tom Dawn z bardzo ładną okładką. Podoba mi się ta okładka, chociaż okładki z The New Prophecy jakoś nie przechodzą zbytnio do mnie przez te bardzo zbliżone pyski, ale ta mi się akurat podoba. Następnie coś mi się pomyliło w kolejności. Tutaj mamy Starlight, Twilight. Ta okładka to w ogóle mi się nie podoba. Jest na niej Leaf Pool, ale jakoś tak niekorzystnie tu wyszło. No i Sunset, czyli szósty tom drugiej serii. Okej, teraz trzecia seria, czyli Moc Trójki. Mamy pierwszy tom, czyli na polski to było Widzenie, z tego co pamiętam. Nie do końca pamiętam wszystkich tłumaczeń, ale to było Widzenie. Z bardzo ładną okładką po polsku. A jest taka sobie. No jest na niej Sójcze pióro, jeśli dobrze pamiętam.
Yy, dalej mamy Dark River, ciemną rzekę. Wyrzutka. Po polsku też ma o wiele ładniejszą <laughs> okładkę. No, dalej, yy, jeszcze nie wyszło po polsku, ale już nie mogę doczekać się właśnie tej okładki po polsku. Jak oni tak pięknie zrobią solo, jak pięknie zrobili yy, bryzową łapę, to po prostu to jest coś cudownego. Następna Long Shadows, na której jest Ashfur, czy tam aka jesionowe futro. I tak, bardzo czekam na okładkę z jesionowym futrem. I Sunrise, na której jest Holly Leaf. Aka ostrokrzewiowy liść. Teraz druga, yy, Boże, druga, co ja gadam? Czwarta seria, czyli yy, Omen of the Stars. Jak to przetłumaczę? Omen Gwiazd? Coś takiego. Yy, jest to tom o nazwie The Fourth Apprentice, czyli czwarty uczeń. Ale mamy Fading Echoes. Tutaj Night Whispers z bardzo ładną okładką. Tutaj taka... Ta, ta mi się akurat bardzo podoba. Podoba mi się to połączenie kolorów. Ładna jest. Następna bardzo ładna, Sign of the Moon. Tutaj uh, The Forgotten Warrior. Oraz The Last Hope z y, Ognistą Gwiazdą. I to jest ostatni tom z czwartej serii. Następna z kolei jest y, piąta seria, czyli A Vision of Shadow. Shadows, przepraszam. Y, więc tak. The Apprentice's Quest, Thunder and Shadow, oj. Shattered Sky, Darkest Night, River of Fire, którą właśnie czytam, oraz e, The Raging Storm. Mam nadzieję, że doceniacie moje próby czytania po angielsku e, tych oto tytułów. Czuję się bardzo debilnie. <laughs> Okej, e, tutaj mamy mangę jedną oraz e, trzy w jednym. To chyba jest moja ulubiona, mi się wydaje. Jest w kolorze, bo te trzy w jednym e, właśnie są w kolorze. E, jest to głównie o klanie nieba. Ja bardzo polubiłam generalnie klan nieba, więc e, tak. Ta okładka w ogóle mi się bardzo podoba. Nie wiem, takie ma ładne kolorki. Bardzo fajna. Mam tutaj także y, tom o szarej prędze. Pierwszy oraz drugi. Nie mam jeszcze trzeciego. Ciągle zabieram się, żeby gdzieś tam kupić przy okazji ten trzeci, ale ciągle gdzieś tam mi ucieka. Y, no i oczywiście mam też trzy po polsku, bo mają przecudowne okładki. W przeciwieństwie do angielskiego wykonania tych okładek, one są po prostu przecudowne. No, Sasza tutaj jest taka śliczna. Więc jest tak, Tygrysia Gwiazda i Sasza szukając schronienia, to jest pierwszy. E, To jest drugi. To jest drugi. Ucieczka w las. Chwila, nie, <laughs> popierdzieliłam się. To jest pierwszy, to jest drugi, przepraszam. To jest pierwszy. <laughs> To jest drugi. I tu mamy trzeci.
No, przecudowne, po prostu śliczne. Nowa Baśń to jest w ogóle niesamowite wydawnictwo. Okej, następne są moje super edycje. Mam ich tylko sześć, bo są dość drogie. I generalnie moje ambicje były takie, żeby mieć je wszystkie w twardych oprawach, ale no, jak już mówiłam, są dość drogie, więc mam w większości tak czy siak w papierowych. Na przykład e, Blue Star's Prophecy, która jest taka o, jak tam mała książeczka, trochę gruba, ale generalnie formatowo dość mała. No, nie ma takiej ładnej okładki jak po polsku, ale to ma komiks z tyłu, czego słyszałam, że polskie wydania nie mają. I trochę mnie to dziwi. Boże, gdzie on teraz jest? Nie zajmę tego jedną ręką. O. Ciągle widać moje kolano, mam nadzieję, że wam to nie przeszkadza. To jest... Ten kanał jest bardzo chaotyczny. <laughs> Okej, Firestar's Quest. To jest generalnie super edycja, do której bardzo długo się przykładałam, bo czytałam ją do, dokładnie po tomie, w którym umiera Ognista Gwiazda. I potem miałam takie, no cóż, <laughs> znowu muszę o nim czytać. Ale w rezultacie mi się podobała, bo był Klon Nieba. I następna jest Crooked Star's Promise. Jedna z lepszych super edycji według mnie. Także ma e, komiks z tyłu, tak jak... E, ta też miała? Nie pamiętam, chyba nie, ta chyba nie ma. Nie, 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 ta nie ma. Ta ma. Okej, dalej mam super edycję w twardych oprawach. Czyli e, moja ulubiona, zdecydowanie najlepsza. E, Crowfeather's Trial... Trial ach, nieważne. <laughs> Może robię sobie z siebie idiotę, próbując czytać te słowa. E, Telstar's Revenge, która też została teraz wydana po polsku i okładkę ma po prostu przecudowną. A właśnie. E, są w grubych oprawach, co znaczy, że mają e, tutaj grafiki ładne takie. O. Takie można sobie podziwiać. E, tak. Teraz odwet Wysokiej Gwiazdy z kolei. Wygląda od środka tak. Też mi się bardzo podoba. Podobają mi się te kolorki. Są bardzo takie klimatyczne, jakoś tak pasują mi bardzo do wojowników. No i e, też cudowna superedycja Yellowfang Secret, która to też po polsku ma taką śliczną okładkę, Boże. Ale to też jest ładna. Ale jest na nim tylko żółty kieł. Stojący sobie w lesie. Cudowna. Jak widać, mam tu pełno pozaznaczanych różnych dziwnych fragmentów. Tutaj, no okej, tutaj nie. Albo tutaj mam, tu mam. Mam pełno pozaznaczanych fragmentów, bo mam obsesję na punkcie zaznaczania rzeczy w książkach. Mam też dwie nowelki, a raczej zbiór nowel. Eee, pierwsza to jest Shadows of the Clans, Clans, przepraszam, eee, na której jest Maple Shade's Vengeance, Ghost Feather's Curse i Raven Paw's Farewell. Good English, good English, zdecydowanie. No, tak sobie wygląda tutaj.
Mam tylko te nowsze, muszę też dokupić sobie te starsze nowelki, ale no jakoś też nie mam, nie mogę się do tego zabrać. Tutaj z kolei jest Spotted Leaf's Heart. Niestety. <laughs> Pine Star's Choice i Thunder Star's Echo, którego jeszcze nie przeczytałam, bo pomyślałam sobie, że najpierw chyba przeczytam Dawn of the Clans, zanim przeczytam tą jedną nowelkę. Więc no, to mi na razie zostało. No i to jest tyle. Tutaj mam jeszcze pudełeczka od y, tych książek. Tutaj sobie jest Ryś Spencer. To są te książeczki, które już pokazywałam. To są e, kotki układane z e, wzorku. No to jest Lary. Mam tu jeszcze taką e, książeczkę, która była dodawana do jednej z wydań e, nowej baśni, którą dostałam od przyjaciółki. E, to są te super edycje, też jest pudełeczko, tutaj znowu są układane kotki, jakieś tam inne książki Harry'ego Pottera i plakat Bicza. I to jest jedyne, co mam z Wojowników. Tak się to prezentuje. Muszę zakupić sobie więcej, ale na razie nie mam pieniędzy. Zdarza się, więc no, tak to wygląda. Dziękuję za oglądanie i zapraszam do następnych filmów, bo pewnie będę robić jakieś unboxingi, nie mam pojęcia po co, ale czemu nie? No, to, to tyle. Do widzenia.